Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj nasze pierwsze rozważanie Słowa Bożego, takie słowo na dobrą noc. Słowo, które zaczerpnięte jest z Ewangelii według świętego Mateusza. To jest Ewangelia przeznaczona na jutrzejszą, pierwszą niedzielę Adwentu. Posłuchajcie. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejść może złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Kochani, podczas dzisiejszego spotkania chciałbym, abyśmy zadali sobie pytanie. Każdy musi to uczynić osobiście i każdy musi znaleźć na nie odpowiedź w głębi swojego serca. Czy myślę o śmierci? Mówią, że w życiu są pewne dwie rzeczy: podatki i śmierć. Gdybyśmy skupiali się tylko na życiu tutaj ziemskim, to z pewnością moglibyśmy dzisiaj porozmawiać sobie o podatkach. Ale wiele na ten temat mamy informacji w mediach, w telewizji, w prasie, w internecie. My chcemy czegoś więcej. My chcemy dobrze przygotować się na nadejście Zbawiciela. A w tej pierwszej części Adwentu, jak mówiłem w zapowiedzi tych naszych wieczornych spotkań, chcemy skupić się przede wszystkim na ponownym przyjściu Chrystusa, na paruzji. Możliwe, że ona nie będzie miała miejsca za czasu naszego ziemskiego życia, ale jedno jest pewne. Każdy z nas kiedyś zostanie wezwany przed tron Boga, aby zdać mu sprawę o sobie samym, o swoim życiu, o swoich dobrych czynach, o tym, co nosi w swoim sercu.
I warto, moi drodzy, wzbudzić refleksję właśnie nad tematyką śmierci, nad moim przejściem z życia ziemskiego, doczesnego, do życia wiecznego, do życia w Królestwie Niebiańskim. Kochani, kiedy byłem jeszcze na pierwszej parafii w Nowym Mieście Lubawskim, to wtedy odprawiałem dosyć dużo mszy świętych pogrzebowych. Cmentarz w tamtejszej parafii jest troszeczkę oddalony od kościoła i po mszy świętej, żeby pochować osobę zmarłą, trzeba było się udać w takim pochodzie pogrzebowym i przejść kawałek miasta. Wychodząc z kościoła, najpierw szło się na rynek, później taka jedna prosta ulica, 3 Maja, następnie rondo na trasie krajowej numer 15 i za rondem zaraz cmentarz. I lubiłem, moi drodzy, patrzeć na reakcję ludzi, którzy krzątali się po mieście, robili zakupy. Bardzo wielu z nich, kiedy szliśmy konduktem pogrzebowym, spuszczało wzrok w kierunku ziemi. Nie patrzyło na nas. Jakby tak troszeczkę uciekali od tematyki śmierci. I to dało mi wiele do myślenia, że tak na co dzień, kiedy przede wszystkim dobrze się czujemy, kiedy jesteśmy zdrowi, kiedy mamy świadomość, że życie pewnie stoi dla nas otworem, to nie chcemy wchodzić w takie rozmyślanie nad wiecznością. Jest nam dobrze. Tu i teraz mamy swoje problemy, swoje jakieś codzienne obowiązki, sprawy do załatwienia, a śmierć jeszcze jest ode mnie daleko. Nie musi tak wcale być. Oglądałem kilka dni temu piękny polski film z 2015 roku Żyć, nie umierać. Fenomenalna rola Tomasza Kota. Zachęcam, jeśli ktoś z Was go nie widział. Główny bohater dowiaduje się, że ma raka płuc i chciałby jakoś dobrze wykorzystać te ostatnie miesiące życia, bo lekarz mówi, to będą około 3-4 miesiące, no i pewnie śmierć. Nie da się już nic z tą chorobą zrobić, nie da się jej wyleczyć. Ten bohater ma troszeczkę pogmatwane życie, bo w swoim czasie dużo nadużywał alkoholu. Teraz już obecnie nie pije, jest także w kole, czy też na spotkaniach anonimowych alkoholików, na takich meetingach. I kiedy dowiaduje się, że zachorował, rozmawia z jednym z prowadzących te spotkania i zadaje mu pytanie, co ja mam teraz zrobić w obliczu tak strasznej diagnozy, kiedy mi zostało kilka miesięcy życia.
I ten prowadzący mówi: masz trzy wyjścia. Albo się powiesić, skończyć ze sobą, albo żyć przez te 3-4 miesiące pełną piersią, czyli korzystać z życia, albo zrobić sobie porządny rachunek sumienia. Pomyśleć, przypomnieć sobie to wszystko, co uczyniłeś w swoim życiu, co ci wyszło. Może trzeba by z kimś się pojednać, kogoś przeprosić. Którą opcję wybiera nasz bohater? Ma taki krótki moment zawahania, kiedy chce ze sobą skończyć, ale ostatecznie wybiera właśnie ten rachunek sumienia. Chce pozamykać różne sprawy w swoim życiu, także troszeczkę wyprostować relacje z córką, która odeszła od niego, bo kiedy nadużywał alkoholu, to sprawił jej naprawdę wiele przykrości. I ja dzisiaj, kochani, w kontekście tego słowa, które przed chwilą sobie przeczytaliśmy, chciałbym, abyście każdego dnia zrobili sobie, szczególnie teraz w Adwencie, krótki rachunek sumienia. My, kapłani, mamy tą sprawę troszeczkę ułatwioną, bo w ostatniej godzinie brewiarzowej w komplecie, kiedy już udajemy się na spoczynek, robimy taki rachunek sumienia, przypominając sobie dobre chwile z całego dnia i za to dziękujemy Panu Bogu, że udało nam się coś dobrego zrobić, ale także i te złe chwile. Może pojawił się nawet jakiś grzech, wtedy go za to przepraszamy. Moi drodzy, to jest, myślę, taka dobra praktyka, aby przygotować się na moment nadejścia Pana, nadejścia w Boże Narodzenie, ale także i tego ostatecznego nadejścia. Naprawdę nikt z nas nie wie, kiedy ten moment stanie się naszym udziałem. Starajmy się każdego dnia przez chwilę pomyśleć o wieczności, pomyśleć o celu naszej ziemskiej wędrówki i może tylko zadać sobie takie pytanie, czy to, co dzisiaj uczyniłem, przybliżyło mnie do nieba, przybliżyło mnie do Boga, czy może mnie od Niego oddaliło? Gdyby Pan Bóg zabrał mnie dzisiaj w nocy z tego świata, to co Mu powiem? Warto się na ten moment przygotować. Życzę Wam dobrej nocy i do zobaczenia już jutro z Panem Bogiem.